Witam serdecznie. W tym nagraniu chciałem powiedzieć kilka słów o robocie Gostobasz. Jest to robot działający na euro-jenie. Za chwilę się przeniesiemy do platformy transakcyjnej i pokażę właśnie kilka rzeczy związanych z tym robotem i przede wszystkim będzie to taki cykl rozpoczynający pokazanie tych statystyk, jak w danym miesiącu przedstawia się sytuacja właśnie związana z zyskami tego robota. Ja to się przełączę już na ekran, na swój pulpit. Więc tutaj na MyFXBooku udostępniam dodatkowo tak historię tego, tego robota. Ta historia jest od czerwca dostępna, więc można zobaczyć, jakie tutaj są zyski z miesiąca na miesiąc. Dodatkowo powiem, że tutaj jest wyjątek na tym robocie, gdyż zazwyczaj na robotach mamy ryzyko na jedną transakcję około jednego procenta. Tu ten robot jest wyjątkiem, ponieważ tu mamy ryzyko dwa procent na jedną transakcję. Myślę, że to jest optymalnie. Patrząc na tego robota, na historię, jaką on pokazuje, śmiało możemy mu dać nawet pięć procent ryzyka na jedną transakcję, aczkolwiek dla osób, które chcą spać spokojnie, to myślę, że te dwa procent jest tak nie za dużo, nie za mało, więc też tutaj w takiej formie uruchomiłem tego robota. Więc tak jak mówiłem, tutaj na MyFXBooku widzimy wszystkie statystyki, też one będą dostępne na f x robot dwadzieścia cztery kropka com, to jest sklep, na którym te statystyki też będą dostępne w postaci no też MyFXBooka przede wszystkim online i też na naszym blogu robot forex, robot myślnik forex dwadzieścia cztery kropka p l. Tutaj mamy tego robota.
Oferta. Tu na samym dole będą dostępne te statystyki, które przed chwilą pokazałem. Tutaj mamy też historyczne, do tego też chciałbym dwa słowa powiedzieć. Przede wszystkim ta tabela pokazuje nam zysk w przeciągu ostatnich ośmiu do dziewięciu lat. Jest to jeden z nielicznych robotów, które sprzedajemy. Tak naprawdę ten robot dopasowuje się do rynku, czyli inaczej mówiąc, jeśli ktoś z Państwa kiedyś miał styczność z jakimśkolwiek robotem, to mogą Państwo mieć wrażenie, że ten robot po jakimś czasie, niekiedy to jest dwa miesiące, niekiedy to jest pół roku, niekiedy to jest rok, on przestaje być dochodowym. To jest uwarunkowane przede wszystkim zmieniającą się sytuacją na danej parze, danym wykresie. Już tu dwa słowa o tym też powiem. Tutaj mamy na przykład wykres złota. Nie wiem, czemu się to nie chce zaktualizować. Jest, ok. Tutaj mamy na przykład wykres złota. I przede wszystkim z naszych testów wynika, iż dany robot nie działa z jednego prostego powodu. Już tutaj szukam jednego wskaźnika, a dokładnie A T R. Wskaźnik A T R pokazuje zmienność. I zobaczcie, w sytuacji, kiedy mamy dużą zmienność, a mamy nisko ustawionego stop lossa, powiedzmy, zawsze powiedzmy, nie wiem, dwadzieścia pipsów, to siłą rzeczy, jeśli jest duża zmienność, to nam tego stop lossa wyrzuci na stop, no wyrzuci nas po prostu z transakcji. I to jest jeden z powodów, dla których dany robot w danym momencie nie działa. Wynika to ze zmienności rynku, ten rynek się zmienia. Tutaj zobaczmy, tutaj długi okres, to jest interwał dzienny, tutaj dobrych, nie wiem, tu będzie dwa miesiące, może nawet, czerwiec, o półtorej miesiąca tu jest. Półtorej miesiąca praktycznie zmienności zerowej. No, w porównaniu do poprzednich dni czy miesięcy. I to jest, i to na to trzeba zwracać uwagę przy kupnie robota. Czy ten robot zawsze ma tego samego S L A, czy też innego. Oczywiście są wyjątki. Te wyjątki to jest powiedzmy pięć procent, gdzie robot jest tak ustawiony, że bardzo szybko zmienia stop lossa kroczącego, więc tutaj możemy się przede wszystkim uchronić przed tą stratą, przed tą zmiennością, ponieważ jest szybki ruch, szybki strzał, robot szybko przestawi stop lossa na break-evena, czy po prostu później leci z kroczącym, więc to jest też bardzo istotna sprawa. Druga rzecz, robot nie zawsze będzie działał, czyli mam na myśli, że nie zawsze będzie mm, może z innej strony powiem, że codziennie nie będzie nam przynosił zysku, dlatego że codziennie ten rynek jest inny. Strategia to jest nic innego jak pewien schemat czynności, który wykonujemy. Jeśli wykonujemy ten schemat czynności na złym rynku, kiedy mamy strategię powiedzmy trendową, a my używamy tego robota powiedzmy w konsolidacjach, to zawsze będzie nam przynosił straty. I to jest bardzo istotne, o tym zapominają przede wszystkim osoby, które zaczynają na rynku Forex, że dana strategia będzie działała tylko w momencie, kiedy jest do tego odpowiedni, odpowiedni rynek. Czyli tak tutaj mamy bardzo mocne spadki i robot jak najbardziej będzie zarabiał w tym momencie. Korekta, znowu spadki, jest ok. Tutaj mamy jakąś konsolidację, tu niekoniecznie nam będzie zarabiał i tutaj znowu, znowu spadki, znowu ładne zyski robota. I do czego zmierzam? Zmierzam do tego, iż kiedy mamy daną strategię i wiemy, że ona działa, powinniśmy ją używać zawsze. Zawsze wtedy, kiedy nawet mówimy, a to jest do dupy, straciłem dziesięć dni z rzędu, dzisiaj nie gram, powinienem zawsze ją używać. Pokażę Wam tutaj historię. Tutaj mamy historię z ostatnich tych czterech miesięcy tego robota. Robot ustawia średnio jedną transakcję dziennie i to wystarczy, by móc zarabiać. Po tych czterech miesiącach jesteśmy dziesięć procent na plusie, prawie no dziewięć przecinek dwa, jeśli byśmy tak e, dokładnie to e, sprawdzali. Też to widać na MyFXBooku, że są dni, nawet tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery dni z rzędu, że ten robot po prostu tracił, wywalał na stop lossie. Tutaj dokładnie to samo wyjdzie na wykresie od razu z MetaTradera. Tu mamy dokładnie tą samą sytuację, tylko nie widać dni znowu, bo tu jest inna podziałka, ale tak jak powiedziałem, widać, że ten robot tutaj w tym okresie no, nie miał zbyt dobrych dni. Przypuszczam, była konsolidacja, też niepewność na rynku, raz do góry, raz na dół. No i zobaczcie, co się dzieje. Jedna strata, druga strata, trzecia strata, czwarta strata, ok, zysk. Później znowu strata, znowu, znowu, znowu. My sobie myślimy, a ta strategia jest do dupy, nie działa, nie będę jej używał. Tutaj znowu mieliśmy zysk, znowu, znowu, znowu. Tracimy całkowicie, jak to nazwać, zaufani do tej strategii, mówimy nie, nie, nie będę tracił pieniędzy, tutaj żeśmy stracili już osiem procent powiedzmy, no, nie będę grał. Po czym rynek się zmienia, jeden strzał take profit, drugi strzał take profit. W dwóch transakcjach mamy zarobione dziewięć i pół procent. I o to właśnie chodzi w tym robocie, o to chodzi w tradingu, żebyśmy daną strategię, oczywiście jeśli ona jest perspektywistyczna, czyli zarabiała w przeszłości, to ona będzie zarabiała w przyszłości. Tak, tutaj pokazuję na tym obrazku, raczej wykresie miesiąca na miesiąc, jak to wyglądało. Ten robot nie jest na pewno robotem, którym możemy zarobić, nie wiem, milion w rok. Też my takich rzeczy nie stosujemy, nie praktykujemy, nie sprzedajemy ludziom, po prostu kitu nie wciskamy. Jeśli dla kogoś taki zysk satysfakcjonuje przy spokojnym, spokojnym, spokojnej psychice, że tak powiem, bo te straty oczywiście są i będą zawsze w danym przedziale czasu, ale w perspektywie roku jesteśmy w stanie wychodzić na plus, tak tutaj jest pokazane na tych wykresach, rekord tutaj było sześćdziesiąt dwa procent w dwa tysiące dziesiątym roku. To jest oczywiście przy ryzyku dwóch procent. Jeśli sobie damy ryzyko, nie wiem, powiedzmy dziesięć procent, chociaż to jest niezalecane, ale powiedzmy pięć procent, no to te zyski są powiedzmy dwa razy wyższe niż tutaj, więc to też zależy od osoby, jak chce tego robota wykorzystać, jak go chce ustawić, gdyż parametry w tym robocie są odkryte, możemy sobie zmieniać go, modyfikować według uznania. Oczywiście też to nie jest zalecane. Zmieniać, tutaj jest dwa procent ryzyka, ryzyko na jedną transakcję, a przepraszam, tutaj to jest oczywiście dwa procent ryzyka, take profit, stop loss, wszystko możemy sobie zmieniać, break even, stop lossy i tak dalej, godziny otwarcia. Oczywiście to jest niezalecane, gdyż ten robot już jest ustawiony, przetestowany przez nas przez dobre kilka miesięcy, ale oczywiście tego robota można też użyć na innych parach walutowych, jeśli by ktoś oczywiście chciał, sam sobie może przetestować strategię, też w innych wideo pokazujemy, jak to robić, by umieścić tego robota na innych parach walutowych, jak testować strategię. No i przede wszystkim to jest dla osób, które chciałyby coś więcej, dla osób, które byłyby satysfakcjonowane tymi zyskami, które tutaj pokazujemy, no to jak najbardziej ten robot jest przede wszystkim dobrym narzędziem, by włączyć, mieć spokojną psychikę i patrzeć po prostu z miesiąca na miesiąc, jak ten robot nam powiększa nasze konto, nasze oszczędności. No i Chyba tyle, jeśli chodzi o to nagranie. Ja to takie podsumowanie miesiąca będę nagrywał co miesiąc. Też jeśli by ktoś był bardziej zainteresowany tą strategią, to ja ją omówiłem w poprzednim live roomie. Też na tym kanale jest skrót do tego live roomu, chyba tam półtorej godziny. I tam właśnie omawiam o tej strategii, dokładnie o tej strategii, jak ona działa. Więc też można sobie samemu, jeśli ktoś nie chce wydawać pieniędzy na robota, używać tej strategii, aczkolwiek jedno jest bardzo istotne, by ją używać zawsze, praktycznie codziennie. Więc jeśli nie będziecie tego używać codziennie, no to nie jesteście w stanie zarabiać w perspektywie codziennym, długoterminowym. Zawsze ten robot zarobi, dopasowuje się do rynku, zawsze ustawia innego stop lossa, większego lub mniejszego, w zależności od ruchu danego dnia. No i chyba tyle. Widzimy się za miesiąc, jeśli chodzi o tego robota. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam, zapraszam też do subskrypcji mojego kanału, jednego jak i drugiego. No i tyle. Dziękuję za uwagę, życzę Wam wielu sukcesów i pozdrawiam. Do następnego.